Kiedy mogę oczekiwać pierwszych efektów korzystania z okularów blokujących niebieskie światło? To zależy od tego, czy jesteś tak zwanym silnym responderem, czy nie. Termin ten odnosi się do osób, które wykazują szczególnie intensywną reakcję na pewne bodźce, w tym kontekście na światło. Oznacza to, że te osoby mogą szybciej i bardziej wyraźnie zauważyć pozytywne efekty stosowania okularów blokujących niebieskie światło, co może objawiać się poprawą jakości snu, zmniejszeniem zmęczenia oczu lub ogólnym polepszeniem samopoczucia. Osoby, które są silnie wrażliwe na jasne światło lub mają światłowstręt czy bóle głowy, a także ich sen jest bardzo słabej jakości, to czują różnicę już po nawet jednym dniu korzystania z okularów. Osoby, które są mniej wrażliwe, powinny odczuć efekty do tygodnia rzetelnego korzystania z okularów blokujących niebieskie światło. W razie gdyby pojawiły się dodatkowe pytania, pisz śmiało na naszego maila, którego znajdziesz w opisie tego filmu. Chętnie doradzimy. A jeśli ten film Ci się przydał, to kliknij łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby dowiedzieć się więcej na temat światła i rytmu dobowego. Dzięki za wysłuchanie. Cześć!